Hej kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu z naszej francusko-szwajcarskiej przygody. Jesteśmy aktualnie w Genewie, znowu w Genewie, ale tym razem idziemy zwiedzać ogrody botaniczne. Nie, jakie śliczne. Się w ogóle nie boją, nie? Więc idziemy tutaj do środka, chyba jakieś rośliny bardziej tropikalne widzę, kaktusy. Zobaczymy. A teraz wchodzimy do takiego działu roślin, które są wykorzystywane w perfumach i powiem Wam, że ale pachnie! Mrówka i mrowisko, tak?
Tak.
<laughs> Wiewióreczka jeszcze do nas biegnie. Ale fajna! Z samego miejsca parkingowego szukaliśmy chyba przeszło ponad pół godziny, ale tutaj w pobliżu znajduje się bardzo dużo organizacji międzynarodowych jak ONZ czy World Trade Organization, później jest jeszcze UNICEF i tak dalej, i tak dalej.
Jula nie wierzę kangurkiem.
I to jest wszystko skumulowane jakby tutaj w centrum Genewy, więc o miejsca parkingowe ciężko. Teraz jesteśmy w takim chińskim ogrodzie.
Oj.
Luki? O, faktycznie.
A tam są takie baby karpiki, tylko takie dosłownie parę.
Malutkie, mhm.
Tam z tyłu?
Piękne.
Tam jest woda podgrzewana pod spodem.
Pozdrawiamy z dżungli.
Jaszczurka tam jest.
Ale naprawdę pięknie tutaj.
Tak, tutaj jaszczurka się.
Ogromne wrażenie robi. Jaszczurka uciekła?
Tak, tutaj siedziałam, mogłam ją po prostu złapać.
Cudnie. Nie, żebym była jakimś znachorem od roślin, bo absolutnie nie jestem, ale to wszystko naprawdę robi ogromne wrażenie. Pięknie.
O, widzisz jakieś jeszcze bąbelki?
Pomalutku. Jedna nóżka, druga, super. No już normalnie zapalony, słuchajcie, górołaz. Ale pięknie. Jak ci się, Jula, podoba?
Bardzo fajnie, ładnie.
Ładnie, nie?
No.
Niby tylko rośliny, niby tylko park z roślinami. Naprawdę jest bardzo, bardzo pięknie i rośliny są tak fajnie podzielone sektorami na różne części świata. I tak naprawdę teraz jesteśmy przy roślinach na przykład z Syberii. Przed chwilką byliśmy przy alpejskich. Więc no.
Chciałem pokazać
Wodospad. Malutki. Zaczyna padać, zobacz, jakie tam ciemno się zrobiło. Pogoda nam ostatnio nie sprzyja, także no nie wiem, chyba uciekamy do samochodu albo idziemy się gdzieś po prostu schować i przeczekać. W zasadzie już większość tego ogrodu zeszliśmy. Nie wszystko nagrałam, bo nie sposób było wszystko nagrać. Tu naprawdę jest tyle tego, że nie dałoby rady. Jednak no, zdecydowanie miejsce warte uwagi, jeśli ktoś planuje wycieczkę właśnie do Genewy, to jest taki, wiecie, punkt, który no, trzeba odwiedzić. Dzień dobry, dzień dobry. 2, 3 dni później. Ostatnie 2 dni przyniosły niesamowite załamanie pogody. Z 37 zrobiło nam się 16 stopni, było niesamowicie zimno i lało. Także mieliśmy małą przerwę w zwiedzaniu. W planach było wejść na szczyt Le Reculet, jakoś tak, Reculet. Drugi pod względem wielkości szczyt, jeśli chodzi o francuską Jurę. No niestety pogoda nam nie dopisała, a dzisiaj przyjechaliśmy sobie na spacer w takie o malownicze miejsce nad górskim potokiem. Na końcu tej trasy będzie malutki wodospad. Byliśmy tutaj ostatnio, pokazywałam Wam na Instagramie, jednak wodospad był całkiem wysuszony. Zobaczymy, jak teraz będzie po tych ulewach. Co prawda wody w strumykach no nie ma jakoś bardzo dużo. Ten poziom wody cały czas jest podobny do tego, jaki był jakiś czas temu, więc no nic. Zobaczymy, idziemy. Wysiądę Wam pokazać, mamy przepiękną panoramę i przepiękną widoczność. Przybliżymy na Mont Blanc.